Dzień dobry, dobry wieczór. W niedzielę. Słuchajcie, kiedy wróciłem z wyprawy, jak wróciłem, trwała, trwa cały czas wojna na Ukrainie, ona się rozpoczęła, kiedy mnie nie było. I chciałem o tym powiedzieć, skąd się wojny biorą, ale to jakoś nie składa się do tego, więc zostawiam ten temat. Natomiast coś innego jest we mnie teraz żywe. Po raz kolejny usłyszałem bodajże wczoraj o odczuwaniu złych emocji, odczuwaniu negatywnych emocji. I to spotykam się z tym w literaturze, w rozmowach z mężczyznami, z kobietami. Negatywne emocje. E, kto nadał znaczenie negatywności emocjom? I dlaczego? Zobaczcie, nie wiem, jak to wpływa na kobiety. Natomiast u mężczyzn, dla mnie, na, na mnie tak wpłynęło, wiem, że niektórzy mają inaczej. Mężczyźni się nie boją. Nie odczuwasz strachu, on jest B, on jest niedobry. Mężczyźni nie płaczą. Nie odczuwasz smutku. Bo jak? Baba z ciebie? A jeżeli to odczuwasz, to być może myślisz, o, odczuwam negatywną, złą emocję, niechcia... Złą negatywną ja rozumiem jako niechcianą. A ja jak patrzę na emocje dzisiaj, to wszystkie emocje są dobre i one są nam potrzebne, one są, nie, one, one są przydatne. To jest tak, jakbyśmy powiedzieli, no właśnie, nadawanie tego, co złe, a, a co dobre, to w tym świecie, w którym żyjemy, okej, tak się przyjęło. Natomiast pewne rzeczy po prostu są potrzebne. I dorośli mają już to, że niektóre emocje są negatywne. Jedni się z tym mierzą w gabinetach psychologów, na warsztatach, sami, inni się z tym nie mierzą. Wszystko jest okej. Natomiast jeżeli jesteś rodzicem i masz dziecko, to zwróć proszę uwagę na to, czy dajesz mu przestrzeń do wyrażania emocji. Czy dajesz mu przestrzeń do tego, żeby on nie siedział w gabinecie u psychologa, kiedy będzie większy, bo nie wolno mu było płakać, albo nie wolno było się śmiać. To, to jest ciekawa rzecz, że jako rodzice, no dzisiaj już nie wszyscy, ta świadomość się powiększa, ale często się zdarza, dziecku mówimy nie płacz, albo dorosłemu nawet nie płacz, co się smucisz. A ta osoba potrzebuje tego. Płacz bardzo oczyszcza, uspokaja. Dopuszczenie smutku pozwala przeżyć żałobę. Ja nie przeżyłem co najmniej dwóch żałób. Właśnie dlatego, że byłem totalnie, totalnie zamknięty na odczuwanie smutku. Ja nie wiedziałem, były dwa słowa na S, których nie wypowiadałem. Smutek i strach. A dzisiaj boję się i potrafię powiedzieć o tym, czego się boję. Kiedy jestem smutny, to po prostu sobie zapłaczę. Robi mi się lżej, dopuszczam ten smutek.
To nie jest złe. Strach bardzo pomaga się zatrzymać i przyjrzeć, czy ja faktycznie chcę to zrobić, czy mam wszystkie zasoby, żeby to zrobić. I dlaczego się boję? On, on chroni, ale nie w negatywnym y, znaczeniu tego słowa. Tylko chroni czasami przed zrobieniem czegoś, czego go w konsekwencji możemy, możemy żałować, bo to może się pojawić. A mogą pojawić się takie konsekwencje, których nie chcemy ponieść, a będziemy musieli je ponieść. I co jest złego w odczuwaniu strachu? Ja dzisiaj nie widzę w tym nic złego. Nie miałem tej świadomości, jak bardzo strach jest ważny i potrzebny w życiu. Tak samo ze smutkiem. Smutek oczyszcza. Nawet kiedy jesteś w towarzystwie osoby, która płacze, jej płacz oczyszcza atmosferę, oczyszcza przestrzeń wokół. Płacz czyjś może wzbudzić płacz w nas. I to też jest zupełnie okej, bo czyjś smutek może uruchomić nasz smutek. I to też jest... I to emocje trwają tylko chwilę. Ona przychodzi, ona jest, kiedy ją przeżyjemy, przychodzi inna emocja. Ja po smutku, po dopuszczeniu smutku często czuję radość, czuję się lżej. A taką autentyczną radość, wow! Zapłakałem, dopuściłem ten smutek, przeżyłem go. I, i jest pięknie. Gniew też nie jest złą emocją. On bywa wyrażany w zły sposób, w agresywny, w przemocowy. Ale gniew sam w sobie nie jest złą emocją. Jest bardzo potrzebny, jest twórczą emocją. W gniewie potrafimy stworzyć, wymyślić coś. Samo w gniewie potrafimy powiedzieć nie. Tak naprawdę nie powiemy, nie postawimy żadnych granic z innej emocji niż z gniewu. Gniew też chroni często nas, naszych bliskich, on pomaga nam chronić. Żeby walczyć, potrzebujemy wejść w energię gniewu, ale w dorosły gniew. Emocje możemy rozróżnić na emocje dziecka. Każdy z nas ma w sobie wewnętrzne dziecko. Ono odczuwa, ono ma swoje zranienia. Mamy dorosłe emocje. I to są tak zwane, w Possibility Managemencie jest tak zwana stara mapa emocji i nowa mapa emocji. Piękna rzecz. Być może, że to wrzucę kiedyś do zapoznania się. Te same emocje, tylko z innego punktu widzenia przedstawione. Każda emocja jest dobra i jest potrzebna. I nawet jeżeli jesteś dorosły albo dorosła i nie zgadzasz się z tym, co mówię, to zwróć uwagę, bardzo cię proszę, spróbuj pozwolić swojemu dziecku na, przezy- na przeżywanie wszyst- wszystkich emocji. Dziecko, kiedy jest złe, znaczy, że przekraczamy jego granice. Po prostu dzieci też mają swoje granice i nie potrafią ich artykułować. Po prostu wielu dorosłych nie potrafi artykułować swoich granic, bo nie mają dostępu do gniewu. Ja byłem w ogromnym szoku, kiedy dla mnie gniew jest naturalną emocją. Ja, e, mnie gniew napędza do działania. To jest ten mój wewnętrzny ogień.
Yy, ja odczuwam dużo złości na różne rzeczy. Tylko dzisiaj wyrażam ją i na, oczywiście czasem się odpalę, ale już nie w takiej skali jak kiedyś. Natomiast przyglądam się temu czemu, ale yy, abstrahując od tego, byłem w szoku, kiedy zobaczyłem, że są dorośli, którzy do gniewu nie mają dostępu. Za to są bardzo mocno zaprzyjaźnieni ze swoim strachem lub ze smutkiem, ale odcięci od innych emocji. W tym przypadku odcięci od radości i gniewu. Bo kiedy siedzisz w smutku, no to ciężko ci się jest cieszyć, po prostu, a radość jest jedną z najpiękniejszych, najlżejszych emocji, takich zarażających dookoła. Zobaczcie, że kiedy idziecie gdzieś, nawet czy do sklepu, na, na pocztę, czy do urzędu, jak się witacie, jak się uśmiechniecie, to z reguły drugi człowiek reaguje tak samo, odpowiada uśmiechem. Natomiast kiedy wchodzisz na wkurwie, to czym odpowie ten drugi człowiek? E, I przeżywam takie sytuacje. Nawet parę dni temu przyszedłem gdzieś, uśmiechnąłem się na wstępie i yy, usłyszałem, jak to miło, kiedy przychodzi ktoś i się uśmiecha. Aż samemu się uśmiecham. To tak to działa, to jak z ziewaniem. To jest zaraźliwe. I to też jest potrzebne. Każda emocja, słuchajcie, jest potrzebna. I naprawdę dajcie dzieciom, spróbujcie dzieciom, kiedy dziecko płacze, dlaczego mówimy nie płacz? Czy kiedy dziecko się śmieje, to mówisz swojemu dziecku nie śmiej się? Ja usłyszałem takie coś raz od, od swojego taty. I na jakiś czas zablokowało to we mnie okazywanie w domu radości. No bo kurwa jak? Mam się nie śmiać? Okej. Miałem taki mechanizm. Gdzie mam różne inne, yy, nad którymi ciągle pracuję, ale zdaję sobie sprawę, że wszystkie emocje są dobre, są potrzebne, są przydatne. One pozwalają żyć życiem, a nie przeżywać życie. I zobaczcie na dzieci, jakie one mają dostęp do emocji. One odczuwają absolutnie wszystko. Po prostu fala, przychodzi złość, przychodzi smutek, przychodzi strach, jest radość w tych dzieciach. Wszystko. I my jako dorośli blokujemy im to i potem dzieci mówią, jak dorosną, o, to zła emocja jest. Nie będę się powtarzał już. Natomiast ciekaw jestem, jaka, czy, jak ty to widzisz? Jaka emocja dla ciebie jest zła, jakie emocji nie dopuszczasz? Może jest ich więcej. A może zgodzisz się ze mną lub nie, bo tu nie chodzi o rację. Natomiast wymiana zdań i rozmowa o, o emocjach może doprowadzić do tego, że zaczniemy je odczuwać, a kiedy zaczniemy odczuwać emocje, być może będzie mniej wojen, bo będą niepotrzebne. Prędzej czy później do tego wrócę, a nie dzisiaj. Dobrego wieczoru.